Witam serdecznie, z tej strony Devetoper. Dzisiaj jesteśmy w Santiago de la Ribera. Przed nami nowa inwestycja. Piękne domki, zobaczcie sami. Zobaczcie okolice. Cudowna okolica. Zobaczcie, jak postępują prace. Jedyne mogę Was zapewnić, że jeżeli przyjadę tu powiedzmy za miesiąc, prace będą naprawdę posunięte o wiele, wiele do przodu. Także nie czekajcie. Wchodźcie na platformę, wyszukujcie najlepsze dla Was nieruchomości. Mamy najlepsze ceny, najlepsze warunki zakupu. Jesteśmy już w dwudziestu dwóch egzotycznych lokalizacjach, także nie czekajcie. Śmiało dzwońcie, ze wszystkim Wam pomożemy. Pozdrawiam serdecznie, Devetoper.